A znacie taką zabawę osiołka?
Tak!
To ja się chcę w nią pobawić, ale zamiast osiołka będzie mówić królewna. Dobrze?
Królewna. Dobrze.
Ja chcę królewnę!
Tak!
To będzie królewna.
A ci, co tak może trochę nie znają, to się nauczą w trakcie.
Czyli królewna biega w środku jest osiołek.
Królewna. Jak królewna. To zacznijcie śpiewać.
Biega sobie mała królewna, biega sobie mała królewna, biega sobie mała królewna do samego rana. Przód, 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 kochana, tył, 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 kochana, bok, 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 kochana do samego rana. Biega sobie mała królewna, biega sobie mała królewna, biega sobie mała królewna do samego rana. Przód, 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 kochana, tył, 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 kochana, bok, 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 kochana do samego rana. Biega sobie mała królewna, biega sobie mała królewna, biega sobie mała królewna do samego rana. Przód, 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 kochana, tył, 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 kochana, bok, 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 kochana do samego rana. Biega sobie mała królewna, biega sobie mała królewna, biega sobie mała królewna do samego rana. Przód, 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 kochana, tył, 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 kochana, bok, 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 kochana do samego rana. Biega sobie mała królewna, biega sobie mała królewna, biega sobie mała królewna do samego rana. Przód, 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 kochana, tył, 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 kochana, bok, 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 kochana do samego rana. Biega sobie mała królewna, biega sobie mała królewna, biega sobie mała królewna do samego rana. Przód, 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 kochana, tył, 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 kochana, bok, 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 kochana do samego rana. Biega sobie mała królewna, biega sobie mała królewna, biega sobie mała królewna do samego rana. Przód, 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 kochana, tył, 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 kochana, bok, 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 kochana do samego rana.
Mojego lizaka. I no to może teraz żółtą. Numerek 24. Kto ma taki numerek? Nikt nie ma 24, 2 i 4. Nikt nie ma? No to nic. Żółte.
39, 3 i 9, kto ma taki? No to chodź, wskakuj na scenę, tam. I dziewczyny ci już powiedzą, co masz robić. Jak masz na imię? Wiktoria. Okej, Wiktoria, wskakuj. Dziewczyny, postawcie na ziemi, pokażcie wszystkim, żeby widzieli. To takie nasze małe koło fortuny. Dobra, to podnieście do góry. Już wylosowała?
Tak.
Tak? No to zapraszamy na scenę.
Ósma Gromada Zuchowa, Leśna Gromada.